Jak to było? Cafe Football. Cafe...
Studio pomeczowe, <laughs> z nami trenerzy A P CANPACK Okocimskiego Brzesko, Rafał Hebda i Dawid Lizak. No mecz pełen emocji. Od pierwszych do ostatnich sekund praktycznie. Roller coaster od dwa zero do trzy dwa. Jakieś, Rafał, podsumowanie krótkie.
No na pewno duży stres w chłopakach był, troszkę nie tak się ten mecz układał, jak chcieliśmy. No ale gdzieś po strzeleniu pierwszej bramki jakby drużyna uwierzyła w swoje umiejętności, zaczęła się dużo lepsza gra. Byłem dość spokojny pod koniec o to, że, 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 że jakby te bramki gdzieś tam zdobędziemy. No mówię, no pierwszy mecz mistrzostw dla nas dość istotny, są trzy punkty, więc dobrze to otworzyliśmy. Może gra nie była jakaś piękna, ale pewnie to wynikało z jakiegoś stresu. Myślę, że teraz szykujemy się na jutrzejszy poranny mecz.
Dokładnie.
Dawid?
Ja myślę, że byliśmy ogólnie drużyną dużo lepszą, bo mimo tego tej przegry, że przegrywaliśmy na początku, te, te bramki straciliśmy moim zdaniem trochę przypadkowo. No, błędy indywidualne, to organizacja gry może też na początku zawodziła, ale e, przełamaliśmy lody tym pierwszym, tą pierwszą bramką, już zaczęliśmy grać e, to, co chcieliśmy i, i udało się e, wywieźć, poprawić wynik i wygrać to spotkanie.
Za nami pierwsze spotkanie, zawsze to spotkanie takie niewiadome, jeszcze w tej rangi turnieju. Wygrywamy. W kolejnym meczu można się spodziewać takiego spokoju, takiej chłodnej głowy, bo gdzieś, gdzieś te pierwsze trzy punkty mamy.
No wiadomo, no chcielibyśmy, żeby tego spokoju więcej, żeby było do, dużo dobrego futsalu, żeby było dużo dobrej gry, ale jakby my, my to chcemy, ale no, chłopaki równie podchodzą, mają swoje emocje i, i, i czasami gdzieś po prostu to się wymyka wszystko spod kontroli, więc y, zobaczymy. No na pewno będziemy chcieli się po prostu dobrze mentalnie przygotować na jutrzejszy mecz. Y, szesnaście zespołów, y, wszystkie bardzo mocne, więc tutaj nie ma jakiejś kalkulacji, z każdym trzeba grać, y, trzeba grać dobre zawody, więc no, na pewno będziemy chcieli się mocno jutro postawić jednej i drugiej drużynie. Także wierzymy w nasz zespół, myślę, że, myślę, że damy radę.
Dokładnie. Te pierwsze spotkania niosą zawsze za sobą jakąś taką e, niepewność. Nie wiedzieliśmy, co przeciwnik gra, tak samo przeciwnik nie wiedział, co, e, co my gramy. Badaliśmy się na początku. E, teraz już będziemy mieli jakiś materiał z, z poprzedniego meczu e, naszych rywali. Może coś podpowiemy, na pewno przeanalizujemy i, i postaramy się pomóc chłopakom.
To życzymy. Jeszcze Dawid? Dawid, proszę.
Przed wami jeszcze dwa spotkania z, z Tychami i z, z Legią. Coś, coś więcej można wiedzieć na temat tych, tych drużyn, jak, jak grają, jaki, jaki ten futsal preferują?
No na pewno drużyny mocne, no, e, mocne drużyny, gdzieś tam mieliśmy okazję e, Tychy gdzieś tam obejrzeć jeden ich mecz na, na, na YouTubie, e, a tak naprawdę no to dzisiaj wrócimy do hotelu i e, gdzieś jakąś analizę zrobimy z tego meczu, które tutaj grali między sobą, gdzie Legia wygrała e, z Tychami, więc e, głównie będziemy się na tym opierać. No tak jak powiedziałem wcześniej, e, nie ma tu słabych drużyn, wszystkie drużyny są mocne i z każdym trzeba, trzeba wejść na sto procent.
Dokładnie. No a wyniki przeanalizowaliśmy, wiadomo, tam przed turniejem e, mieliśmy wgląd na tabelę, e, czy to z C L J-ki, e, gdzie futsal Tychy grał. E, Legia nie grała w tej C L J-ce, ale też mieliśmy wszystkie wyniki z eliminacji, bo są dostępne na stronie, chociaż po suchych wynikach wiadomo, e, no nie da się ocenić stylu gry. E, no i tyle, zobaczymy, przeanalizujemy z tego, co, co było dzisiaj dostępne. Zobaczymy.
Dobra, nie, dobra, nie trzymamy, bo drużyna już chce wychodzić.
Jesteśmy pozytywnie nastawieni na
Udanych analiz i do zobaczenia jutro. Cześć.
Cześć.